Castello de San Jorge, czyli inaczej zamek świętego Jerzego. Miejsce w dzielnicy Triana w Sewilli z ciemnymi lochami, wilgotnymi murami, ciemnym i mrocznym klimatem. Ale właściwie pozostałość po tym zamku. Mało kto wie, ale w tym miejscu, w Sewilli, na rozkaz świeckich władz inkwizycji w tysiąc pięćset pięćdziesiątym dziewiątym roku mieli wstawić się święta Teresa z Avilla, która w tysiąc pięćset siedemdziesiątym piątym roku została tutaj oskarżona o herezję. I tutaj zniszczono właśnie w tym miejscu jej całą bibliotekę. Również tutaj miał się wstawić święty Jan od Krzyża. Oboje ci święci byli autorami dzieł teologicznych i reformatorami zakonów, założycielami klasztorów. Inkwizycja. No trzeba tutaj rozróżnić pomiędzy inkwizycją hiszpańską a inkwizycją rzymską. Inkwizycja hiszpańska była dziełem władzy świeckiej i pozostawała pod jej wpływami. Czym innym była inkwizycja, inkwizycja rzymska, która została powołana przez papieża Grzegorza dziewiątego w tysiąc dwieście trzydziestym pierwszym roku. Ta podlegała władzom kościelnym. Trzeba pamiętać, że oprócz instytucjonalnej odrębności inkwizycyjnej, inkwizycji hiszpańskiej od inkwizycji rzymskiej. Działalność tej pierwszej była niejednokrotnie przedmiotem krytyki Stolicy Apostolskiej i trzeba stale pamiętać o tym, że Stolica Apostolska nigdy nie traktowała postępowania inkwizycyjnego jako naczelnego instrumentu w duszpasterskiej działalności Kościoła. Inkwizycja hiszpańska była potępiana przez papieży, bo władza świecka po prostu wykorzystywała religię do swoich celów. Na przykład papież Innocenty ósmy skasował ponad dwieście wyroków inkwizycji hiszpańskiej w ciągu jednego roku. Zaś papież Aleksander szósty unieważnił tylko w tysiąc czterysta dziewięćdziesiątym ósmym roku około dwieście pięćdziesiąt wyroków.